Hej, witajcie, jestem Noriman, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Widziałem ogólnie, że ostatni odcinek e, przyjął się raczej dobrze, pona, poza Eonem, któremu chyba się nie spodobał ostatni film, dlatego ma dwanaście łapek w dół. No ale cóż, nie przejmujemy się jakimiś multikontami, ważne, że wam się podoba. E, I ustale, ustalamy sobie próg na tą serię z Isaaca. E, ustalmy, że piętnaście łapek w górę równa się kolejny film z The Binding of Isaac Afterbirth Plus. Na dzisiaj mamy ogólnie cel, żeby sobie najlepiej przejść całe pięterko. Odblokowaliśmy sobie nową postać, Lazarusa, dlatego weźmiemy sobie dzisiaj randomową postać, zobaczymy, co się nam trafi. E, chyba będzie klasyczny Isaaczek. Tak, mamy klasycznego Isaaczka. E, w ogóle napi- w ogóle też sorry, że nie było filmu przez ostatnie chyba trzy dni, ale no wiecie, były ogólnie święta, przez wszystkich świętych i jak każdy wie, no przynajmniej u mnie jest tak, że tak, ten czas należy trochę spędzić bardziej z rodziną. Więc z tego po prostu powodu, no oczywiste, że nie nagrywałem filmów, tylko zrobiłem sobie malutką przerwę. Ale dzisiaj od teraz filmy będą pojawiać się codziennie lub ewentualnie jak się nie wyrobię, to co dwa dni. Tak przynajmniej planuję. Także no. A w niedzielę tą będzie jeden specjalny film. Jak się oczywiście wyrobię. O Jezu, w ogóle niedługo będę miał też nowy mikrofon, więc będzie jeszcze lepsza jakość dźwięku. Z tego powodu też się w ogóle mega cieszę. Ale dobra, zajmiemy się już może grą. W ogóle napiszcie też właśnie, jak wam się w ogóle podoba pomysł grania w Isaaca. Bo mówię, no ogólnie raczej wam się podoba, tylko mówię, tylko no no mi się nie podoba, no ale co ja mogę zrobić, no co sadgę. A jak chodzi w ogóle o to, bo też widziałem, że dużo ludzi się pyta mnie, czy zagram w na przykład Don't Starve'a i czy dalej będzie jeszcze seria z Terrarii. Mogę zdradzić, że tak, Terraria na pewno wróci i to będzie, to będzie potężny, potężny powrót Terrarii i będzie także Don't Starve, ale to będzie za jakiś czas. Obecnie nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy dokładnie będzie Don't Starve. Na pewno nie będę go nagrywał samodzielnie, tyle wam mogę zdradzić. O! Damage up. No i poggers. Dobra, mamy, teraz, teraz jesteśmy mocniejsi, więc możemy lecieć na bosika. E, powiem tak, w ogóle troszeczkę poćwiczyłem sobie, jak ten, jak e, nie było filmu. W sensie w Isaacu sobie troszeczkę poćwiczyłem. I znowu nauczyłem się nowo troszeczkę grać w tą grę, więc mam nadzieję, że teraz będzie mi szło nieco lepiej. I raczej mi idzie, o kurde, dostałem. No to nie było planowane, ale ogólnie idzie mi widać nieco lepiej, bo dostaję aż tak bardzo jak debil. Jezu, no. No serio, weź, bo mi głupio, bo powiedziałem, że nie dostaję jak debil.
Dobra, no i bosik zabity. Bierzemy sobie oczywiście z niego serduszka. Rage Up, to też się w sumie przyda. No i możemy lecieć dalej. Teraz na kolejne pięterko. Mam nadzieję, że w ogóle się dzisiaj wyrobimy z tym, z przejściem jednego piętra w mniej niż pół godziny, bo niestety Isaac to jest gra, gdzie dużo się trochę gra. I właśnie napiszcie też w ogóle, czy chcielibyście tak longiem, żebym to wszystko nagrywał. Każdy pokoik, wszystko, czy wole, wolicie może, gdybym potem wymontowywał po prostu te, te nudne sceny i dawał, co się zostawił tylko to, co najciekawsze. Możemy tak robić, że będę to montował, a mogę po prostu wstawić wszystko od razu, nie? To wszystko zależy od was, bo mi to nie przeszkadza zupełnie, mogę też zmontować. A zależy, jak wam się będzie lepiej oglądało. D sześć... Nie mam pojęcia, co to jest. Dice Shard. Nie, nie wiem, co to jest. Dobra, mamy kluczyk, to będę mógł pójść tam na górę. Ale tu, a tutaj bosik jest, dobra. No to może tutaj jeszcze pójdę sobie najpierw. Tutaj pajączki oczywiście. Nie lubię tych pająków, dobra. Teraz na górę po, le, po level, level upa? Nie, power upa. <laughs> Jezu, level up. Znowu robię level up, znowu robię level up. Dobra, nieważne. Teleport dostałem. Dobra, to jest fajna sprawa. Mogę awaryjnie się wyewakuować z pomieszczenia. Z tego pokoju na razie nie wejdę. O, tu jest miniboss. Kurde, dostałem. Chciałem dostać. Dobra. H P up. I, I jeszcze to dostałem. No i dobra. Możemy iść sobie dalej. Teraz już na bosika. Tutaj, tutaj. No i mamy bossa. Yy, raczej sobie z nim poradzę, bez problemu. Larry. Larry to jest prosty raczej boss. O dwóch Larry'ów już. Larry jest prostym bardzo bossem, plus no mówię, mam tego damage upa, więc no to dosyć mocno ułatwia sprawę. Że mam sporo H P. Dobra, zabiłem. Okej. Nie, obra- nie oberwałem na razie. Okej, obijamy sobie go powoli. Nie ma co się narażać i tracić H P niepotrzebnie. Jeden leży. I drugi też. Speed plus size up. Okej, a i dostałem jeszcze do tego ten. Dostałem jakąś tabletkę. Ale chyba sobie wezmę tego Dice Sharda, chociaż nie wiem zupełnie, co robi, to jednak go wezmę. Dobra, lecimy trzecie pięterko.
O, otwarty mamy pokój walk, więc zaraz sobie tu pójdę. Dobra, zacznę sobie oczywiście od tego. O kurde. No powiem, że drop potężny. Może tros-, trochę też ciężsi, ciężsi, ciężcy przeciwnicy, ale mi się wydaje, że dla dropu takiego warto było. To też jakieś takie nie jest jakoś bardzo wymagające. O, chociaż dostałem raz. Gorzej jak tworzy właśnie te takie strzelające, bo tych nie lubię. Dobra. No i tutaj łatwo. Larwy. Larwy są takie... A, są te strzelające, a te strzelające są proste. Trudne są takie szarżujące larwy. Bardzo prosty pokój. A, tylko klucze do tego potrzebuję. Ojeju. Będę musiał jakieś klucze ogarnąć tu przyjść. No dobra, sobie jakoś tam poradzę. Jezu, dostałem raz. Kurde, ale że to... O, dobra. Trochę straciłem H P, niepokoi mnie to lekko. O kurde. To trudny pokój mi się trafił, dobra. Dobra, jeszcze to. Okej, dobra, zostały dwa. Sobie z dwoma już poradzę. Jeden. No. O, dobra, jest git. Kluczyk, dobra, mamy klucz, to ja się cofnę od razu. Może jakieś... Nie no, serduszka chyba z tego mi nie polecą. O, damage up. Ojeju, dobra, warto było. Bardzo było warto, dobra. Yy, za życie. Hmm, dobra. O Jezu, ale zrąbałem. Nie, ale jestem debilem. O nie. No dobra, no to się jednak nie udało. Yy, tak jak już mówiłem ostatnio, odcinki będą się kończyć, kiedy będę umierał. No dzisiaj niestety nie udało nam się przejść. Pamiętajcie, że piętnaście łapek równa się następny film z Isaaca, a ja lecę ten montować. Na razie, no i cześć.